Kolejna piosenka na nadchodzącą zimę, wprowadzająca nas w zimowy nastrój. Zespołu Śpiewające Brzdące Idzie, idzie Pani Zima. Jest dostępna na dwóch takich zestawach płyt Kids and the City Christmas Edition, ale również można ją łatwo znaleźć w internecie. Bardzo żywa, wesoła, aż prosi się o to, żeby wymyślać do niej różne ruchy, ilustrować treść. Oto moja autorska propozycja układu ruchowego do tej piosenki. Idzie, idzie Pani Zima, mróz na saniach trzyma. Będą śniegi, będą wiatry, z zimą to nie żarty. Ojoj, będzie wiało, ojoj, będzie wiało, ojoj, będzie mróz, zima idzie już. Możemy pokazywać padający śnieżek na przykład. Wszyscy, co się zimy bali, już pouciekali. Polecieli tam, gdzie lato, no i co wy na to? Ojoj, będzie wiało, ojoj, będzie biało, ojoj, będzie mróz, zima idzie już. Ale my się nie boimy białej Pani Zimy, już saneczki wyciągamy i na śnieg czekamy. Ojoj, będzie biało, ojoj, będzie biało, ojoj, będzie mróz, zima idzie już.